Na pewno wynik w Polsce przed 10 tysiącami ludzi jest bardzo ważny, także szkoda tej porażki i mamy nadzieję, że w środę w Płocku się zrewanżujemy za tą porażkę. Grało nas bardzo wielu, chyba 18 czy 19, każdy został gdzieś po 20, 25 minut, niektórzy po 30, ale to był chyba, z tego co ja pamiętam, pierwszy taki mecz, gdzie graliśmy w tak szerokim składzie, że tak wielu zawodników grało. To było pole do eksperymentów, mieliśmy nakreślone, co mamy grać, co mamy przećwiczyć. I na pewno ten mecz nam pomógł w lepszym przygotowaniu się do meczu z Niemcami, bo tak z marszu grać bez tam kilkumiesięcznej gry ze sobą na pewno było dużo trudniej, także na pewno ten mecz wyjdzie nam duży plus w sobotę. Musimy grać zdecydowanie twardziej w obronie i bardziej pilnować obrotowego, bo Niemcy też mają bardzo dobre, bardzo dobre koło. Także tu musimy się skupić na zacieśnieniu obrony i po prostu na mocniejszej obronie, żeby bramkarzom mocniej pomóc w bramce. Mamy rozpracowanych Niemców, oglądaliśmy ich ostatnich 5 albo 6 spotkań, także my wszystko o nich wiemy, a jeżeli wprowadzą coś nowego, to na pewno nie zagrali tego z Norwegią.